10 lat temu jego istnienie stało pod znakiem zapytania. Dziś to jeden z najlepszych szpitali w Wielkopolsce. Szpital w Puszczykowie rozpoczął nowy rok, otwierając dwa nowe oddziały, pracownię rezonansu magnetycznego i nową kaplicę.
To jest czwarta taka uroczystość w przeciągu ostatnich 5 lat. Ja jestem to od niecałych 5 lat szefem. A po raz czwarty mam możliwość otwierania, uruchamiania jakiegoś nowego zakresu. Każdy z tych zakresów, w tym również ten, był w znaczącej mierze finansowany ze środków zewnętrznych, a podstawą tych środków zewnętrznych to są środki właściciela, czyli powiatu poznańskiego. Bez tego nie byłoby absolutnie mowy o może nie rozwoju, bo to jest oczywiste, ale o dokonywaniu istotnych inwestycji.
Inwestycja najmniej kosztowna, ale dla wielu pacjentów bardzo ważna – szpitalna kaplica. Duża, jasna, nowocześnie wyposażona. W porównaniu z dawną kaplicą niebo a ziemia. Nawet kierunki się zgadzają.
Kaplica była w piwnicy, gdzie były wszystkie wydechy szpitala czuć, gdzie ewakuowano umarłych, gdzie nie było możliwości otwarcia okna ani dostępu światła. A teraz mamy te warunki zapewnione. Wyszliśmy z podziemi na oddział rehabilitacyjny, gdzie najwięcej ludzi uczęszcza i korzysta z sakramentów i z Eucharystii tutaj w kaplicy. To są praktycznie prawie że jedyni ludzie, którzy są w stanie przyjść na mszę świętą, bo inne oddziały niestety mają taki krótki cykl rehabilitacji, że ludzie już lekko dochodzący zdrowia wracają do siebie, do domów.
Oddział ginekologiczny jednego dnia jest zupełnie nowy. Wcześniej pacjentki przyjmowane były na innych oddziałach szpitala.
Oddział ma za zadanie przede wszystkim służyć krótkotrwałym pobytom przy wykonywaniu krótkotrwałych zabiegów pobytowych maksymalnie 24 godzin. Jest tu zapewniona opieka anestezjologiczna, zabiegi są wykonywane w znieczuleniu ogólnym. Pacjentki przychodzą w godzinach rannych, mają po wykonaniu badań zrobiony zabieg i są zwalniane do domu w granicach godziny 14-15 po uprzednim, że tak powiem, przebadaniu przez anestezjologa i lekarza leczącego.
Otwarcie pracowni rezonansu magnetycznego zwiększyło możliwości diagnostyczne szpitala. Dotychczas nie było tutaj takiego urządzenia.
Jest to taki najbardziej popularna półka aparatów do takiej ogólno przyjętej diagnostyki obrazowej. Pracownie rezonansu magnetycznego w dzisiejszej medycynie są bardzo ważnym poziomem diagnostyki, jednym z tych wyższych poziomów, natomiast trzeba sobie stricte powiedzieć, że po ultrasonografii, po zdjęciach rentgenowskich, po tomografii komputerowej jest to kolejny etap, który wiele rzeczy potrafi nam wyjaśnić, szczególnie istotny z punktu widzenia neurologii, neurochirurgii, również ortopedii, ponieważ badania stawów też są bardzo popularnymi badaniami właśnie przy pomocy tej metody.
A to największa inwestycja. Oddział Opieki Paliatywno-Hospicyjnej. Wcześniej mieścił się na siódmym piętrze szpitala. Teraz to osobny parterowy budynek. Chorzy mają do dyspozycji jedno- i trzyosobowe pokoje z łazienkami. Są też pomieszczenia dla rodzin odwiedzających pacjentów. Przeniesienie oddziału pozwoli chorym korzystać z uroków okolicy.
Na pewno zmienią się warunki socjalne, bytowe dla pacjentów, dla personelu, no i przede wszystkim dla rodzin odwiedzających pacjentów, którym na końcówce swojego życia nie bronimy, żeby przebywali z nimi przez cały czas. Każdy pokój z pacjentów ma wyjście na patio. Są sale trzyosobowe, jest kilka sal jednoosobowych, ale te sale są z przeznaczeniem głównie do pacjentów izolowanych albo takich, którzy rzeczywiście potrzebują wyciszenia na swoich ostatnich godzinach, gdzie rodzina może śmiało, spokojnie przebywać z nimi i dokonywać tego ostatniego czasu pożegnania. Jest łącznik sanitarny, łazienkowy z pełnym wyposażeniem, z natryskiem, z ubikacją. Są dwie sale łazienkowe z wannami, z hydromasażem, plus do tego pokoje zabiegowe.
Nowy oddział paliatywny kosztował ponad 5 milionów złotych. Większość tych pieniędzy to dotacja powiatu poznańskiego.
Dzisiaj pokazujemy, co już zrobiliśmy. To jest tylko w tym roku około 10, no, to jest kwestia 2 lat tej inwestycje, to jest około 10 milionów złotych. Ostatnie 3 lata to jest około 40 milionów złotych wydanych tylko na ten szpital. To pokazuje, jak służba zdrowia jest kosztochłonna. Ale z drugiej strony, jeżeli mówimy, że zarządzamy publicznymi pieniędzmi w powiecie poznańskim, to udało mi się przekonać i zarząd, i Radę Powiatu, że te inwestycje są konieczne. Jak nie będziemy inwestować, nie będziemy konkurencyjni, pacjenci do nas nie przyjdą, nie będzie szpitala. Jak będziemy to robić, to już powinniśmy robić to tak, żebyśmy byli prawie najlepsi albo najlepsi.
Żeby tak się stało, nie można spoczywać na laurach, dlatego powiat już planuje kolejne inwestycje w szpitalu w Puszczykowie.